Cześć. Hej. Dobra, to jedziemy, bo materiał na dwadzieścia slajdów, mamy osiemnaście minut. To, to jestem ja, tylko że dziesięć lat temu właśnie, w tym roku tak się złożyło, że minęło dziesięć lat, jak, jak podjąłem tę decyzję. Miałem więcej włosów trochę i mniej w głowie oleju. Natomiast od paru lat wtedy pracowałem jako freelancer i troszkę też na etacie. Stwierdziłem, że już jest ten moment, żeby wziąć sprawy w swoje ręce, no i zacząć budować coś własnego, coś, coś dużego. I jak to zwykle bywa, jest się młodym, mało się wie, optymizm jest na poziomie dwieście procent. No i w zasadzie wydawało mi się, że w zasadzie jak no Mark Zuckerberg, tak Steve Jobs, tutoriale, dwie książki, wszystko będzie po prostu według instrukcji, tak? Tylko że oczywiście budowa firmy czy robienie biznesu, no niestety to z dzisiejszej perspektywy oczywiście to nie jest coś, co by można porównać do składania klocków Lego według precyzyjnej instrukcji. I ta rzeczywistość, w której ja się znalazłem po paru latach, była taka, że owszem, firma się rozwijała, tak w Excelu, zgodnie z regułami świata, wszystko się zgadzało, były lepsze liczby i tak dalej, natomiast gdzieś tam na wielu poziomach ja się nie czułem dobrze i, i przede wszystkim miałem poczucie, że właśnie to, co robię, to jest to, co widzicie teraz na zdjęciu, czyli że nie do końca to wszystko gdzieś tak mam pospinane, że to się trzyma kupy, że, że to jest stabilne i że to jest ta ładna wieża, która miała powstać, którą widzieliście przed chwilą. I, i tak jak szykowałem tą prezentację, to się zacząłem zastanawiać, jakie są dobre analogie co do tego, jaka jest rzeczywistość, a jak jest postrzegany biznes, czy prowadzenie własnej firmy, budowanie jej szczególnie gdzieś tam od zera. I to, co mi przyszło do głowy, to wrzuciłem na spoko ze zdjęciami. To jest dobre źródło stereotypów zawsze, wędkowanie, tak? No i kto by nie chciał tak w takiej sytuacji się znaleźć. No a potem, to mniej więcej miesiąc temu to było, jechałem na rowerze i, i to jest, to jest rzeczywistość, tak? Tu jest dużo wędkarzy, być może nawet się cieszą z tego, co robię. Pan złowił rybę i biznes się kręci, tak? I um, ja sobie zadaję zawsze dużo pytań.
Gdzieś tam kręcę różne sprawy w własnej głowie. Na początku myślałem, że jestem geniuszem, w zasadzie bez żadnego powodu konkretnego, tak? Ale myślałem, że, że ja to wszystko rozwalę system po prostu, tak? dziesięć lat później, no to myślę, że jednak tym przysłowiowym Januszem byłem i jestem cały czas w wielu aspektach i przekonuję się tym, o tym co tydzień, jak rozmawiam z kimś mądrzejszym. No i wiem, że pewnie przez kolejne być może trzydzieści czy pięćdziesiąt lat, nawet jak zdrowie pozwoli, jak będę robił to, co robię, to nadal te januszowe różne rzeczy będę uskuteczniał. I podsumowując sobie te poprzednie dziesięć lat i to, że gdzieś tam też wielu znajomych przedsiębiorców mam i, i obserwuję, jak, jakie rzeczy się dzieją w innych firmach, to prawda jest taka, że bardzo wiele osób, szczególnie w tych pierwszych latach, ma skłonność do tego, żeby jakoś tak fiksować się na zupełnie nieistotnych tematach, tak? Czyli na tym, co przeczytacie na, nie wiem, TechCrunchu, na Spider's Webie, w różnych tych mediach, które gdzieś tam dyktują ton tej rozmowy o, o biznesie i o tym, kim powinien być przedsiębiorca przede wszystkim, tak? I prawda jest taka, że jest mnóstwo tematów, które pochłaniają wiele czasu, energii, a nie mają żadnego wpływu przez, na to tak naprawdę, czy uda wam się dobrze rozwinąć biznes. I prawda jest taka, że te najnudniejsze rzeczy są najważniejsze. I to jest moje zdanie, to jest zdanie wielu osób, z którymi rozmawiałem, jak przygotowywałem się do tej prezentacji. I tak naprawdę jak chcecie robić biznes, nie mówię tutaj o, o byciu samozatrudnionym czy freelancie, tylko robić biznes, mieć wokół siebie gdzieś tam ludzi, budować coś, to tak naprawdę musicie mieć świadomość, że te rzeczy to jest prawda, że, że, że musicie coś poświęcić, często to będzie zdrowie. Przykładowo, że, że jeszcze lepsza księgowa to jest taki slogan, który tak naprawdę przewija się w każdej rozmowie, kiedy spotykam kogoś, kto robi to samo co ja, że nawet jak chcecie być fajni startupem, mieć spoko firmę, to procedury, checklisty, strategia, czyli to, co jest w tych złych korpo, to jest to, co właśnie warto od nich czerpać i na tym budować tak naprawdę fundament. I prosta rzecz, tak, arkusze kalkulacyjne. Dla mnie to jest najlepsze możliwe narzędzie, jakie mogę polecić każdemu, kto chce budować firmę. C R M-y, listy to do to są rzeczy, które będziecie zmieniać co roku, jak się pojawi nowa apka. Natomiast jeżeli znacie podstawy matematyki ze szkoły podstawowej, to jesteście w stanie darmowym arkuszem sprawdzić każdy wasz pomysł biznesowy, nie polegać tylko na intuicji i tym właśnie przesadnym optymizmie. Jesteście w stanie sobie przykładowo zweryfikować różne scenariusze przebiegu projektu, spisać koszty, wydatki, no i wysmażyć sobie jakieś własne tam cyferki, no liczby nie kłamią, no ale potem zawsze jednak warto pokazać to komuś mądrzejszemu. I to może być księgowa, to może być znajomy, Ktoś, kto wiecie, że, że nie będzie starał się być miły dla was. I tak naprawdę ja na przykład jestem z małego miasta i nigdy nie miałem dostępu do ludzi, którzy robią to, co ja, albo robią to dłużej. I dlatego na przykład dla mnie takim sposobem na to, żeby się inspirować, żeby zdobywać taką wiedzę, do której wydawało się, że nie ma dostępu, no to są mentorzy, tak? Mentorzy najczęściej, najłatwiej mieć dostęp do tych wirtualnych, no bo jeżeli przypuśćmy, ja chcę zacząć budować zespół, tak? No to dlaczego nie sprawdzić, jakie podejście do tego ma ktoś, kto już zatrudnił tysiące ludzi i te błędy, które miał popełnić, to popełnił i wie tak naprawdę, z czym to się je. No albo załóżmy, że nie wiem, chcę zobaczyć, jakie podejście do finansów ma jeden z najbogatszych ludzi na świecie, tak? I w ten sposób być może wyrobicie sobie jakieś zdrowe podejście do pieniędzy. Albo na przykład musicie kogoś wypieprzyć z roboty, tak? Taki moment też przychodzi. Ja jestem miły, zawsze miałem dużo wątpliwości, może to moja wina, może ja coś źle powiedziałem, a może musimy jeszcze dać sobie pierwszą, drugą, trzecią szansę. No ale są też ludzie, którzy już te dylematy mieli tysiąc razy i po prostu w jednym zdaniu potrafią wasz problem rozwiązać. I z mojej perspektywy tych dziesięciu lat to warto właśnie czytać książki, oglądać filmy dokumentalne, czy y, przykładowo mm, słuchać podcastów i słuchać takich ludzi, którzy robią to, co wy, tylko że dwadzieścia lat dłużej. Prosta rzecz, na przykład ostatnio oglądałem dokument o Billu Gatesie na Netflixie i tam była taka fajna scena, pewnie każdy sobie coś innego wyniesie z tego, gdzie pokazali go, jak siedział w nocy w gabinecie i on opowiadał, że to był czas, pierwsze lata działalności Microsoftu, kiedy już był dużą firmą, a on codziennie sprawdzał numer konta. Kto sprawdza konto prawie codziennie? I po prostu martwił się strasznie o to, czy będzie w ogóle miał kasę, żeby zapłacić pracownikom za wypłatę na nas-, za następny miesiąc, tak? I załóżmy, że <laughs> nawet już zbudujecie sobie do jakiejś podstawy, że coś się zaczyna kręcić, macie jakichś klientów, to potrzebujecie ludzi, żeby to działało lepiej, żeby się rozwijało. No i powiem wam, tu się dopiero rodeo zaczyna, tak? Ludzie są ważni. Są, w zasadzie są najważniejsi. Im dłużej też siedzę w, w tych wszystkich rzeczach, które robię, to, to, to po prostu tylko o tym się przekonuję, tak, że jeżeli coś budujecie, to musicie wokół siebie budować zespół. Zespół i, co jest szczególnie trudne w naszej branży, zatrudniać dobrych ludzi, ale potem jeszcze ich ze sobą dopasować tak, żeby to były po prostu puzzle, które są do siebie dopasowane. I tu mała reklama. I generalnie jeżeli sobie wyobrażę, że jestem liderem zespołu, to muszę tych ludzi przekonać do tego, że moja wizja to jest coś, w co oni chcą wierzyć, że oni pójdą za mną, że przy okazji jeszcze w tym wszystkim znajdą coś dla siebie, jakiś cel do zrealizowania.
No i przy okazji jesteśmy młodą firmą, tak? Więc chaos, częste zmiany, no i, i komfortowa sytuacja finansowa, bo pierwsze lepsze korpo mniej wymaga i dwa razy lepiej płaci, tak? I, i z tym się mierzymy jako, jako ktoś, kto buduje biznes najczęściej, nie tylko w Polsce. Dla mnie przykładowo bardzo pomocna jest taka aplikacja Instytutu Gallupa, która pozwala wyspecyfikować takie najmocniejsze strony, cechy jednej osoby. No i szczególnie jeżeli macie zespół, no na przykład dla nas jest to super pomocne w naszej firmie, że możemy sobie porównać, jak ten zespół się uzupełnia i gdzie być może mamy luki, a gdzie należałoby coś uzupełnić, tak? I kolejny temat, wspólnicy, inwestorzy, bardzo taki sexy, jeżeli chodzi o to, że budujecie własny biznes. W praktyce w większości przypadków to jest tak, że tym inwestorem będzie rodzina, najczęściej dla małych firm, czyli na przykład bierzecie pieniądze od teściowej, tak jak ja kiedyś. Minuta ciszy. Albo znajdujecie, co jest też dość łatwe, fundusz inwestycyjny, który ma pieniądze z Unii Europejskiej, rzuca nimi na lewo i prawo. No i na przykład z tymi dwoma typami inwestorów jest taki problem, że poza stanem konta niewiele zmieniają, tak? A stan konta się potem i tak szybko zmienia w dół. I rodzina może by chciała pomóc, najczęściej nie wie jak, albo jak myśli, że wie jak, to, to źle myśli. Fundusz inwestycyjny najczęściej wie, jakby wam pomóc, ale tak naprawdę nie chce mu się, bo ma ważniejsze rzeczy do roboty. I, i tak naprawdę to, na czym ja bym się dzisiaj skupił, gdybym zaczynał od zera, to są wspólnicy. No bo wspólnicy, dobrzy, dobrzy wspólnicy to jest skarb. Miałem różnych wspólników, a te, tych, których mam teraz, to myślę, że mogę podsumować w ten sposób, że dobry wspólnik to jest taki, któremu w oczy powiecie najgorszą prawdę i to od razu, z którym się pożrecie jak z najgorszym wrogiem, ale będziecie się szanować, respektować, słuchać nawzajem i w sumie chyba taka najważniejsza rzecz to, żeby mieć gdzieś tam spójne poczucie humoru, tak? Bo czasem tylko to zostaje w jakichś kryzysowych sytuacjach. I to, co tak naprawdę nam pozwoliło zrobić największy krok do przodu, to w momencie, kiedy ja po paru latach doszedłem do takiego miejsca, kiedy czułem się mocno wypalony, zniechęcony. Jedyne, co mnie trzymało przy tym, że, że nie zlikwidowałem firmy, to poczucie odpowiedzialności za ludzi, którzy pracowali dla mnie, no i to, że gdzieś tam to jednak był sposób na to, żeby zapewnić byt rodzinie. Natomiast no, powiedzieliśmy sobie w pewnym momencie ze wspólnikami moimi, że albo coś zmienimy, albo w ogóle to nie ma sensu, bo nie chcemy tego robić, już po co to wszystko. I, i tak przeprojektowaliśmy naszą firmę, żeby ona była niedopasowana do reguł te, tych, które gdzieś tam są promowane czy uznawane powszechnie za słuszne, tylko żeby były, była firma do nas dostosowana, do tego, jaki styl życia chcemy prowadzić, jak się chcemy czuć. No i to spowodowało, że zaczęliśmy prowadzić biznes na zasadzie Slow biznesu, można by powiedzieć, tak? Czyli nie wyniki w Excelu, to jest nasz cel, ale działanie bez presji, bez pośpiechu, działanie na naszych zasadach, dyktowanie warunków tam, gdzie to możliwe. I owszem, to co tu widzicie na slajdzie, to nie wymaga komentarza, tak? No to jest prawda i można sobie wsadzić między bajki, tak? Work-life balance, jak, jak robicie biznes, ale właśnie jeżeli zadajecie sobie dobre pytania i wiecie, że na przykład nie potraficie sprzedawać, bo ja wolałbym zjeść dżdżownicę niż cold call wykonać, żywą dżdżownicę nawet, to, to właśnie pod to, skoro pracujecie dla siebie i robicie coś własnego, warto się dostosować. I ja bardzo lubię też pytać ludzi, którzy już coś zrobili i wiem, że to zrobili dobrze, a przynajmniej tak się wydaje z zewnątrz, o to, jak oni to robią, co radzą. I nasza społeczność WordPressowa jest o tyle świetna, że właśnie mnóstwo informacji możecie uzyskać. I żeby wam ułatwić zadanie, tak? Mam takie informacje od Maćka Swobody, któremu zadałem trochę pytań, czy od Kuby Mikity. I potem będzie link do takich pełnych informacji, które mi przesłali, ale jeżeli jeszcze się nie domyślacie, jaka największa lekcja, najważniejsza płynie i nawet tutaj przed prezentacją o tym samym rozmawiałem z dwoma osobami, co jest najważniejsze? Jeszcze lepsza księgowa. Nudy, ale <laughs> taka jest prawda. I teraz przejdziemy do takiej już trochę może bardziej sympatycznej części, czyli budujemy na WordPressie. I prawda jest taka, że oczywiście słyszę pełno takich opinii, a już to nie jest to, co kiedyś, biznes, w ogóle polityka, o co chodzi w ogóle, gdzie to idzie, ale tak naprawdę właśnie te rzeczy świadczą o tym, że ten ekosystem WordPressowy to jest coraz lepsze miejsce do tego, żeby opierać na nim swój biznes. I można wyszukać w zasadzie pomysłów w dowolnym miejscu, gdzie, gdzie, gdzie pojawiają się z, ogłoszenia o, o to, że ktoś potrzebuje WordPressowca. I trzy takie, które wam tutaj chcę pokazać, na przykład Gutenberg.
Mógł jeszcze w tym mailu przejściówkę jakby daj mi po prostu to.
W sumie wszędzie wszyscy mówią Gutenbergu, ale na przykład w W P S my pracujemy z agencjami większymi.
Mhm.
Ja kilka razy w miesiącu rozmawiam z potencjalnymi partnerami, którzy szukają podwykonawców i mówią, a Gutenberg, fuj, to wyłączamy od razu, nie będziemy nigdy robić na Gutenbergu, tak? Jak dinozaur się po coś nie schyla, to wtedy jest okazja do tego, żeby ci mali, którzy gdzieś tam chcą wystartować i się wybić, zbierali to, po co się ci tam starzy nie schylają.
Nie, no.
I, i, i to jest świetny sposób na to, żeby wykorzystać okazję tu i teraz, żeby w takim miejscu się odnaleźć, bo pięć sześć lat temu to jakby my skorzystaliśmy z tego, że nikt nie chciał robić WordPressa, tak, poza blogami i przekonywaliśmy do tego klientów i tak dalej, ale to się opłaciło. Integracja WordPressa ze wszystkim.
HubSpot, nasz tutaj sponsor dzisiejszy, tak?
Coś takiego.
My dostajemy zapytania od bardzo fajnych klientów, którym nikt nie chce zrobić integracji z HubSpotem w jedną czy drugą stronę, w jakimkolwiek tam aspekcie.
Ale chciałbym w ogóle zapytać, że jakieś możesz je sprawdzić, czy działa?
Jest mnóstwo teksasowych aplikacji, które mają dużo klientów, zamożnych klientów, którzy to klienci szukają wykonawców i chcą za to zapłacić i możecie wtedy wydyktować warunki.
Sprawdzę. Ale jak coś, to po prostu polecę potem, jak się ogarnie. Dobra, okej.
I to jest moim zdaniem świetna nisza, która nie jest wypełniona. HubSpot jest tylko jednym z miliona przykładów tak naprawdę. I mało ambitne zlecenia. Ja mówię tutaj do was, deweloperzy i programiści, tak? Prawda jest taka, że jak chcecie zbudować solidne podstawy i spokój, jeżeli chcecie być spokojni, to te mało ambitne zlecenia często bardzo łatwo jest przełożyć ten temat na to, że to są też zlecenia dochodowe, mało ryzykowne. Więc jeżeli łatwo policzycie sobie to w Excelu, że zrobienie mało ambitnych zleceń może być dla młodej firmy czymś sto razy lepszym niż ambitny projekt i budowa portalu na przykład, czy, czy jakiejś aplikacji. Własne produkty, święty graal WordPressowy. Każdy by chciał, prawie nikomu się nie udaje. Jeżeli chcecie faktycznie zacząć i nie wypalić wszystkich pieniędzy, jakie macie, to to są, to, to jest temat, który oczywiście jest na osobną prezentację, ale w zasadzie można włożyć między bajki, tak? Że, że na pluginie czy motywie zbudujecie w krótkim czasie firmę, która na siebie zarabia. Możecie mieć dużo pieniędzy i w odwrotnym kierunku wtedy to być może zadziała, tak? Jeżeli chodzi o to, <laughs> tak, pod, tak podsumowując trochę, że są jakieś sekretne składniki sukcesu, to po prostu z tego, co widzę, najlepiej działa to tylko wtedy, kiedy robicie wszystko pod siebie. Nie tak jak inni piszą, czy mówią, że powinno być, tylko tak jak wy czujecie, że będziecie się dobrze czuli, że będziecie mieli na tyle energii w sobie, ekscytacji, że sprzedacie wszystko, co oferujecie, że będziecie niezależni i że będziecie dyktować warunki. Jest bardzo wiele sposobów, żeby do tego dojść. Pierwszym z, z antysposobów jest to, żeby czytać tutoriale, instrukcje i próbować robić coś, kopiować innych tak naprawdę. Jeżeli potrzebujecie inspirujących słów, to trafiłem ostatnio na takie fajne coś właśnie, gdzie młody przedsiębiorca, amerykański startupowiec zapytał Elona Muska: no panie Musku, niech pan coś tam zainspiruje, powie, co, co mam zrobić, jak chcę biznes otworzyć, szukam pomysłu. Tak? Jak ktoś nie zna angielskiego, no to, to sorry. I, i teraz, żeby, żeby podsumować tak naprawdę, co, co ten poprzedni slajd znaczył, ja uważam, patrząc na siebie, na moje wzloty i upadki, na to, że, że to szkło jadłem nieraz na początku swojej drogi, na to, jak dużo teraz podobnych rzeczy widzę i słyszę od różnych ludzi, z którymi mam możliwość rozmawiać, na przykład tutaj na WordCampie, którzy też już za sobą mają jakąś długą drogę, to
Jak kabel? Słucham? Kabel jak? Yy, dopiero jak skończę, to mogę sprawdzić. Aha, dobra. Muszę dać info temu gościowi z frontendu.
Jeżeli jesteście zdecydowani na to, żeby być samotnym człowiekiem, spotykać się z odrzuceniem, z niezrozumieniem, mimo wszystko macie jakąś obsesję, która powoduje, że nie możecie o tym przestać myśleć i, i że zamiast jechać na urlop, wolelibyście się zamknąć w piwnicy i, i to robić, tak? I jeszcze do tego macie jakąś supermoc. Przykładowo, znacie się bardzo dobrze na multisite'ach WordPressowych, albo Pixel Perfect to jest w ogóle coś, co po prostu macie w D N A. E, albo nie wiem, jesteście rybą, tak? To nauczcie się pływać trzy razy szybciej, zamiast włazić na drzewo, tak? No bo do tego się to sprowadza, tak? Wtedy będziecie w stanie cokolwiek zdziałać. I ja mam oczywiście e, świadomość, że to się może wydawać takie smutne, tak, że ja odradzam. E, tak, odradzam. Natomiast powiem tak, ja się tym jaram strasznie, co, co robię. Bardzo się jaram. I jeżeli takie te rzeczy, które powiedziałem wam, was nie zniechęcą, to znaczy, że się nadajecie. Tak mi się wydaje przynajmniej. I jeżeli chcecie więcej dowiedzieć się albo przeczytać pełną wersję, to co chłopaki mi przysłali, Kuba i Maciek, to zapraszam na bloga i bardzo wam dziękuję i życzę wszystkiego dobrego na tej drodze.